Jest kwiecień, rok 2017. Leżę na łóżku zawinięty w koc, czując, jakbym za chwilę miał umrzeć. Jestem niemalże sparaliżowany. W uszach pisk, przed oczami latają mroczki. Nie mogę złapać tchu, a moją klatkę piersiową przeszywa ostry, nieznośny ból. Nie potrafię wyłowić żadnej sensownej myśli. Wszystko ginie w chaosie bólu i lęku. Czy to już? To koniec? Ale przecież to nie ma żadnego sensu. Nic się nie wydarzyło. Byłem zdrowy. Fizycznie też nic mi nie dolegało. Nic nie zwiastowało tego. Tylko może tuż przed tym wszystkim przez głowę przemknęła mi jedna myśl. To ja. Ja ją zabiłem. Cześć, tu Adam z ekipy Rozwojowca. W tym wideo chciałbym Ci na własnym przykładzie pokazać, jak na nasze życie wpływają przekonania, a także to, do jakiego stopnia te toksyczne mogą je zatruwać. U mnie jedno z takich przekonań wywoływało uporczywe ataki paniki. U Ciebie mogą wpływać na inne obszary, niszczyć relacje, związki, karierę, powodować problemy ze snem czy odżywianiem się, leżeć u podstaw depresji lub nawet prowadzić do chorób psychosomatycznych. Najgorsze jest jednak to, że tego często nie widać. Toksyczne przekonania zazwyczaj pozostają nieświadome, a dostępu do nich bronią kolejne przekonania, przez które wypieramy możliwość posiadania tych, które rodzą problemy. To sprawia, że źródła naszych problemów szukamy w zupełnie innych miejscach. Wszędzie, tylko nie tam, gdzie trzeba. Mam nadzieję, że dzieląc się z Tobą swoją historią, pomogę Ci uniknąć popełniania tych samych błędów. Ta historia jest mocno osobista i nadal dosyć bolesna. Dotąd wiedzieli o niej nieliczni spośród moich przyjaciół, w tym tylko dwie osoby z zespołu Rozwojowca. Nigdy nie opowiadałem i nie planowałem opowiadać o tym publicznie. Doszedłem jednak do wniosku, że jeżeli podzielenie się tym pomoże chociaż jednej osobie, to warto. Zacznijmy więc od początku. Kiedy miałem 10 lat, mojej matce zdiagnozowano stwardnienie rozsiane. Chorobę, przez którą w ciągu następnych kilku lat jej stan, w tym przede wszystkim samodzielność, pogorszył się do tego stopnia, że zaczęła wymagać praktycznie stałej opieki. Mieszkaliśmy sami, nie miałem rodzeństwa ani kontaktów z ojcem. Siłą rzeczy, mimo młodego wieku, w ciągu kilku lat z jej podopiecznego stałem się jej opiekunem. Jak być może wiesz, stwardnienie rozsiane jest chorobą nieuleczalną, ale raczej nieśmiertelną. Prowadzi stopniowo do coraz większych problemów z poruszaniem się, niedowładów, czasami problemów emocjonalnych czy poznawczych, ale zazwyczaj tyle. Z tym można żyć. Nieraz naprawdę długo.
A ja byłem ambitnym dzieckiem. Snułem marzenia o kilku fakultetach, wielkiej karierze, licznych podróżach do odległych krajów. Miałem zresztą etykietkę naprawdę inteligentnego dziecka i z dumą ją nosiłem. A inteligentne dzieci, dorastając, powinny szybko zacząć żyć na własny rachunek i zdobywać świat na własnych zasadach, prawda? Cóż, taki obraz miałem w głowie, ale jednocześnie z każdym rokiem coraz bardziej docierał do mnie fakt, że w obecnej sytuacji nic z tego. Nie wyjadę na studia. Nie znajdę pracy w wielkiej korporacji. Nie będę jeździć po świecie. Nie będę, dopóki opiekuję się matką, a to może trwać kolejne 20 czy 30 lat. Frustrująca wizja dla ambitnego nastolatka, prawda? W tym momencie w mojej głowie rysowały się cztery scenariusze. Albo poświęcę znaczną część życia opiece nad matką, albo po maturze oddam ją do domu opieki, albo znajdzie się jakiś niesamowity lek lub, nie wiem, może stanie się cud, a moja matka wyzdrowieje i znowu będzie samodzielna, albo, cóż, po prostu szybko umrze. Drugiej opcji nie brałem właściwie pod uwagę. Raz, że sobie tego kategorycznie nie życzyła. Druga sprawa, że miałem wówczas silne przekonanie, że domy opieki to umieralnie, a personel znęca się nad podopiecznymi lub w najlepszym przypadku zaniedbuje ich. Nie musi tak oczywiście być i z pewnością nie jest w przypadku każdego domu opieki, pewnie zresztą nie w większości przypadków, ale moja ówczesna wiedza i doświadczenia rysowały mi taki obraz, więc jak dla mnie, ta opcja odpadała. Opcja trzecia wydawała mi się również dość, mało prawdopodobna. W cuda raczej nie wierzę, a że byłem na bieżąco z wszelkimi nowościami, jeśli chodzi o leki czy terapię, wiedziałem, że nie zapowiadało się w najbliższym czasie na jakąś wielką rewolucję. No więc zostały dwie opcje. Albo będę się nią opiekować przez następne kilkadziesiąt lat, albo jakimś zrządzeniem losu odejdzie wcześniej. Czas płynął, moja matka stała się ode mnie całkowicie zależna, a ja dorastałem. Skończyłem szkołę średnią, zdałem maturę, a moja frustracja oraz tak fizyczne, jak i psychiczne zmęczenie sięgnęły zenitu. Obserwowałem oczyma wyobraźni, jak moje plany dotyczące studiów na prestiżowej uczelni wsiadały właśnie do pociągu pospiesznego i ruszały w stronę krainy niespełnionych marzeń. A ja jedyne, co mogłem zrobić, to biernie się temu przyglądać. Niedługo po tym, gdy szukaliśmy przyczyny jednej z pomniejszych dolegliwości mojej matki, usłyszeliśmy kolejną diagnozę. Rak.
Następny mniej więcej rok upłynął pod znakiem dwóch operacji, przerzutów, infekcji ran pooperacyjnych, złamań patologicznych, kupowania coraz silniejszych prochów przeciwbólowych, testowania coraz różniejszych posiłków, licząc, że będzie mogła je normalnie zjeść, oraz pod znakiem niemiłosiernego zmęczenia. A potem doszły do tego ataki paniki. Matka zmarła 9 kwietnia 2017 roku. Sądziłem, że wraz z jej odejściem skończą się moje ataki paniki, że może to przez to. Ale nie. Były coraz częstsze. Być może część z Was połączyła już kropki i powoli zaczyna rozumieć, co się tam wydarzyło. Ja długo nie mogłem tego rozgryźć. Co to za ataki paniki? Co je wywołuje? Dlaczego je mam? Przyczyną okazało się toksyczne przekonanie. Przekonanie o tym, że moja matka zachorowała na raka i umarła, bo sobie tego zażyczyłem. Że chociaż świadomie robiłem wszystko, co w mojej mocy, by jej pomóc, to gdzieś w głębi siebie pragnąłem się od niej uwolnić, a to życzenie ściągnęło na nią chorobę. Stąd za każdym razem, gdy myślami wracałem do jej stanu, momentów opieki nad nią lub kiedy nawet zauważyłem coś kątem oka, co mi o tym przypomniało, coś w mojej podświadomości szeptało: to ty jej to zrobiłeś. Zabiłeś własną matkę. Sprawiłeś, że cierpiała. Tak, to przekonanie jest irracjonalne. Moja matka paliła jak smok od 16 roku życia. Przez 20 lat pracowała w hucie, mając kontakt z wieloma niebezpiecznymi chemikaliami. Była osłabiona przez brak ruchu, światła, niedobór snu, nie odżywiała się najlepiej. No i przede wszystkim cierpiała na wyniszczającą chorobę autoimmunologiczną. To więcej niż dość, żeby pojawił się nowotwór. Sam nigdy świadomie nie wierzyłem, żeby można było coś wykrakać, zapeszyć i tak dalej, sprowadzając na siebie farta czy nieszczęście w jakiejś sprawie. Nie wierzyłem też, że można myślami do siebie przyciągnąć sławę, bogactwo i piękne kobiety. No i jasno wyrażałem swoje zdanie w rozmowach ze znajomymi, którzy traktowali zapeszenie czy wykrakanie na serio. Ale nasz umysł niestety tak nie działa. Łączy kropki, skojarzenia, bazując na korelacji i robi to za naszymi plecami z pominięciem świadomości. Damian zrobił zresztą prezentację, która to dogłębnie tłumaczy. A tutaj była myśl? Była. Była śmierć? No była. No to wiadomo, że jedno wynika z drugiego, prawda? Logiczne. Umysł połączył kropki i z korelacji niezależnych zdarzeń zrobił przyczynę i skutek. Zresztą, czy nie złapałeś się kiedyś na tym, że starasz się nie zapeszyć, mimo że na logicznym poziomie nie wierzysz w żadne zapeszanie? A może miałeś do czynienia z osobą, która zupełnie na serio miała ci za złe, że coś jej zdaniem wykrakałeś albo zapeszyłeś? A może starasz się czasem nie zapeszyć i gryziesz w język, nawet nie ze względu na siebie, ale ze względu na bliską ci osobę, która się tego obawia i jest na to wrażliwa?
Jeśli tak miałeś, to absolutnie nie jesteś sam. Jest to powszechne i bardzo, bardzo częste, a wiara, że tak właśnie działa rzeczywistość, zyskała nawet swoją nazwę – prawo przyciągania, spopularyzowaną przez książkę i film Sekret. Doprecyzowując, mówiąc prawo przyciągania, nie mam na myśli tej potwierdzonej naukowo części, że nasze myśli wpływają na naszą psychikę, a ta na nasze zachowania i wybory, przez co naszymi wyborami i zachowaniami podświadomie realizujemy treści tych myśli, no i potem widzimy ich efekty. Nie chodzi mi też o wpływ naszych myśli na naszą własną fizjologię, czyli m.in. efekty placebo, choroby psychosomatyczne czy zwiększenie zdolności organizmu do samoleczenia lub regeneracji, bo tutaj też ciągle rośnie ilość dowodów. Mam na myśli tę obaloną przez naukę część prawa przyciągania, która mówi, że nasze myśli w fizyczny sposób wpływają na rzeczy poza nami samymi i naszym ciałem. Czyli że potrafią w sensie fizycznym wykonać jakąś pracę. Coś przesunąć tu, coś przesunąć tam. A to tak nie działa. Sama intencja bez idącym za nią działaniem czy zaniechaniem nie wpływa na rzeczywistość. Zresztą, gdyby działała, liczni tyrani na przestrzeni historii ludzkości umieraliby w męczarniach w pierwszych miesiącach panowania, energią życzeń, marzeń i nienawiści ich uciskanych poddanych. Tymczasem niespodzianka. Większość żyła sobie jak pączki w maśle, dopóki nie umarli z przyczyn naturalnych. Albo gdy ktoś wreszcie postanowił przekuć myśli w działanie, dokonując skutecznego zamachu. Widzisz? Działanie, nie fantazja. A jednak przekonanie na temat tego, że myślami i emocjami ściągamy na siebie i innych dole lub niedole, jest w nas z jakiegoś powodu tak silne, tak naturalne, że wydaje się, że coś musi w tym być. I w pewnym stopniu jest. To, jak działają nasze umysły, to, że są zbudowane tak, by wszędzie szukać korelacji, to jak selektywna jest nasza pamięć, wręcz wymusza wrażenie działania prawa przyciągania. Prosty przykład. Załóżmy, że gdyby prześwietlić twój umysł, to w ciągu ostatnich 3 miesięcy wielokrotnie myślałeś o 100 negatywnych rzeczach. A to życzyłeś źle kilku osobom, a to się obawiałeś pewnych rzeczy, a to usłyszałeś z zewnątrz, na przykład z telewizji czy od kogoś o jakimś wypadku, zachorowaniu, pobiciu, oszustwie, pożarze, zatruciu itd. I to ci chodziło po głowie. I nagle stało się. Jedna z tych rzeczy się ziściła. Na przykład skradziono ci portfel. Ale przecież tobie się to nie zdarza. Bardzo pilnujesz swoich rzeczy, a już zwłaszcza dokumentów, prawda? Ale moment, przecież o tym ostatnio myślałeś. Zastanawiające. Coś jest na rzeczy. Nie zwracasz uwagi na to, że nie zrealizowała się żadna z pozostałych 99 rzeczy, o których myślałeś, bo przez to, że się nie zrealizowała, nic ci nie przypomniało o tym, że w ogóle o tym myślałeś. Nie pamiętasz więc tych pozostałych 99% przypadków, gdy twoje myśli się nie spełniły, gdy na nic nie wpłynęły.
Zapamiętujesz ten 1%, gdy coś się stało, a przecież zawsze coś się wydarzy. Łączysz go ze swoimi myślami na ten temat i masz wrażenie, że miały w tym swój udział. Przemnóż to przez wszystkie pozytywne i negatywne wydarzenia w twoim życiu. Jak tu nie dojść do wniosku, że coś jest na rzeczy? To tak jakby było lekarstwo na katar, które pomaga jedynie jednej osobie na 100. Gdybyś o tym usłyszał, to parsknąłbyś śmiechem na takie lekarstwo. I ja mam płacić za coś takiego? W końcu taka skuteczność to zerowa skuteczność. W końcu ten jeden przypadek na 100 można wyjaśnić za pomocą przypadku, efektu placebo, nie wiem, tego, że katar był alergiczny i alergen zniknął. Być może katar już sam przeszedł i na jeszcze wiele innych sposobów. Tylko że w przypadku działania naszych myśli zapamiętujemy tylko te przypadki, w których się udało. Nie pamiętasz tych 99 pacjentów, którym lekarstwo nie pomogło. Pamiętasz tylko tych, gdzie skrócenie kataru i wzięcie lekarstwa zbiegło się w czasie. Mimo że w rzeczywistości lekarstwo jest nieskuteczne, twoje osobiste doświadczenia, twoja pamięć wyraźnie ci pokazuje, że ono działa. Mechanizmów, które tworzą w nas to wrażenie, takich jak efekt torowania, efekt potwierdzenia, różne heurystyki, w tym na przykład heurystyka dostępności czy błąd selekcji, jest jeszcze wiele więcej. O niektórych z nich nagraliśmy zresztą kilka wideo, znajdziesz je w kartach. Działanie wszystkich tych błędów poznawczych razem kreuje w nas przekonanie na temat tego, że samymi myślami możemy kształtować rzeczywistość. Jest to, by powiedzieć dosadnie, zbiorowa halucynacja. Tyleż uniwersalna, co rozjechana walcem nauki wzdłuż i wszerz. Ale zaraz, zaraz. Przecież ja wiedziałem, jak to działa. Poza tym jestem inteligentnym, racjonalnym człowiekiem. Nie mógłbym wierzyć w coś tak nieracjonalnego, prawda? No, nie ja. <laughs> Tak. Etykieta inteligentnego człowieka, którą sobie nadałem, na której przez lata budowałem swoje poczucie własnej wartości i której broniłem z uporem godnym lepszej sprawy, nie pozwalała mi dostrzec, że tak, na jakimś poziomie mogę mieć jakieś irracjonalne przekonania. Dopóki miałem tę etykietę, nie mogłem dostać się głębiej. Tak bardzo bałem się utraty tego oparcia dla poczucia własnej wartości, że nie dopuściłbym do siebie nawet takiej myśli. O to mi dokładnie chodziło, gdy mówiłem, że prawda o naszych przekonaniach ukrywają przed nami inne spośród naszych przekonań. A tak długo, jak długo nie znajdzie się źródłowej przyczyn problemów, nie da się z nimi walczyć. Mimo psychoterapii i wielu różnych mentalnych wygibasów kręciłem się w kółko, nadal nie wiedząc, skąd to się wszystko bierze. Ataki paniki jak były, tak były i nic nie zapowiadało zmiany.
Ta nadeszła dopiero, gdy poznałem mechanizmy tworzenia przekonań oraz wszystko to, co nimi rządzi. Dowiedziałem się m.in., że można w coś intelektualnie wątpić lub nawet w to intelektualnie z dużą pewnością nie wierzyć, a mimo to mieć konfliktujące przekonanie na poziomie emocji czy doświadczeń. Zbudowałem też wreszcie stabilne i niezależne od wszystkiego poczucie własnej wartości. I dopiero wtedy coś kliknęło i mój umysł pozwolił mi zajrzeć głębiej i znaleźć źródło. Odkryć to jedno przekonanie, które przez tak długi czas zatruwało mi życie. I obalić je. Tak wyglądała moja historia. Chciałbym, żebyś zapamiętała z niej dwie ważne rzeczy, do których dojście kosztowało mnie mnóstwo czasu, stresu i wyrwanych włosów. Po pierwsze, jeśli widzisz, że w twoim życiu powtarza się jakiś negatywny schemat, choroba, dolegliwość, coś regularnie nie wychodzi, czy to związki, zdrowie, kariera i tak dalej, i nie widzisz żadnych wyraźnych przyczyn, to nie gódź się z tym na zasadzie tak już musi być, albo taki jestem, albo no po prostu tak mam. Nie szukaj też winy w innych na zasadzie to przez Kowalskiego, albo życie jest niesprawiedliwe. Nie gódź się na to, dopóki nie upewnisz się, że źródłem nie są twoje przekonania. Oczywiście nie zawsze będą. Nie sprowadzajmy absolutnie każdego problemu na świecie do przekonań. Ale zdziwisz się, jak często to właśnie one są fundamentem lub jednym z fundamentów wszystkich bolesnych schematów w naszym życiu. Dlatego w pierwszej kolejności zwróć uwagę na swoje przekonania. Zwłaszcza, że masz nad nimi kontrolę. Naprawdę możesz je zmienić. Po drugie, zapamiętaj, że przekonania to nie tylko to, w co wierzysz intelektualnie. To, że uważasz coś świadomie za nieracjonalne, nie znaczy, że możesz stwierdzić, że to na pewno nie to, szukamy dalej. Możesz mieć konfliktujące z intelektem przekonania zdobyte za pomocą innych mechanizmów, chociażby mechanizmu doświadczeń, który opisałem w tamtym przykładzie kradzieży portfela. I to nie świadczy w żaden sposób o tym, jak mądry czy niemądry jesteś. Te przekonania nasz umysł generuje całkowicie z pominięciem intelektu, więc dopuść do siebie to, że możesz częścią siebie wierzyć w coś czasami trochę głupiego, czasami trochę absurdalnego. To normalne i wszyscy tak mają. Ale że przekonania inne niż intelektualne często trudno rozpoznać, wyczul swoją uwagę na myśli i emocje, które ci towarzyszą w momentach, gdy się nie układa. Zwłaszcza na te, o których wolisz nie myśleć. Bo to tam najczęściej kryją się te najbardziej interesujące rzeczy. Jest oczywiście wiele metod pracy z przekonaniami. Są różne nurty psychoterapii i różni psychoterapeuci. Jest też wiele bardziej lub mniej skutecznych kursów na ten temat.
Mi osobiście pomogło dopiero przerobienie Perfect Life Process, a konkretniej tego pierwszego modułu całego programu, czyli moduł Mindset, bo samo PLP zawiera w sobie jeszcze inne elementy. Główną ideą stojącą za modułem Mindset jest przepracowanie nie tylko jakiegoś jednego konkretnego przekonania, tylko zrewidowanie ich wszystkich metodą od dołu. Moduł ten zawiera proces, który pomaga je odnaleźć i przepracować. Także takie przekonania, które nabyłeś przez mechanizm doświadczeń lub dysonansu poznawczego. A więc także tych, co do których nawet czasami możesz nie podejrzewać, że możesz je mieć. Gdyby coś takiego Cię interesowało i chciałbyś spróbować tej ścieżki pracy ze swoimi przekonaniami, to tak jak wspomniał Damian w poprzedniej prezentacji, do Perfect Life Process da się zapisać od dzisiaj do kolejnego piątku za blisko połowę jego normalnej ceny. Ofertę znajdziesz pod adresem rozwojowiec.pl/PLP. Mam nadzieję, że znalazłeś wartość w tym wideo, a moja historia, bez znaczenia na to, jaki sposób pracy ze swoimi przekonaniami wybierzesz lub wolisz, bo to czysto indywidualna sprawa, dała Ci cenną perspektywę, która pomoże Ci w walce z własnymi demonami. A, jeszcze jedno. Żeby pomóc osobom, które doświadczają ataków paniki, szykuję artykuł do bazy wiedzy, który o nich szerzej opowie. Między innymi to, jak je rozpoznawać i jak sobie radzić, gdy jakiegoś doświadczysz. Powinien pojawić się w najbliższy wtorek. Damy znać na Facebooku. Do usłyszenia.